Następna dziś informacja, drodzy widzowie, i też bardzo ciekawa. Oto i tytuł. 4 lata i koniec. Unia zmienia nie tylko granice wieku dla kierowców. Opublikowana w tym miesiącu dyrektywa Unii Europejskiej to kolejny krok w kierunku realizacji ambitnej wizji zero. Zgodnie z jej założeniem do 2050 roku w krajach Unii Europejskiej możemy wyeliminować do zera liczbę bardzo poważnych i śmiertelnych wypadków. Państwa członkowskie Unii Europejskiej mają 4 lata na wdrożenie nowych przepisów. Nowa dyrektywa Unii Europejskiej podnosi granicę wieku, od której państwa mogą wprowadzać częstsze badania kierowców z 50 do 65 lat, pozostawiając decyzję w gestii. Ostateczne przepisy są łagodniejsze niż pierwotna propozycja obowiązkowych badań co 5 lat, którą uznano za zbyt restrykcyjną i potencjalnie dyskryminującą wobec seniorów. Standardowa ważność prawa jazdy wyniesie 15 lat lub 10 lat, jeśli dokumenty pełni funkcję dowodu tożsamości, a dla kierowców ciężarówek i autobusów 5 lat. Kraje Unii Europejskiej będą mogły zastąpić badanie lekarskie formularzem samooceny lub inną krajową oceną zdolności do prowadzenia pojazdów. Państwa członkowskie Unii Europejskiej mają 4 lata na wdrożenie nowych przepisów. Zatem zmiany muszą zostać wprowadzone do 26 listopada 2029 roku. Przyznacie, drodzy widzowie, że to ciekawa informacja. Piszcie standardowo w komentarzach, co o tym myślicie. Z góry Was pozdrawiam, SZOT Joker.